Jest to moje podejście numer 2. Jest to kontynuacja tej poprzedniej planszy, gdzie spadliśmy właśnie w taką krwistą dziurę. Plansza jako tako nie jest długa, ale jest dosyć trudna, już zdążyłem zauważyć. <laughs> Muszę sobie pomyśleć tutaj nad jakimiś taktykami. Oj, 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 się władowałem troszeczkę. No ale dobra, na razie tego przełącznika nie przełączam, bo on mi tutaj wypuścił kilka kakodemonów i Archvile'a, a ja nie miałem nawet za bardzo z czego strzelać. Także najpierw chcę tutaj sobie jakoś poogarniać w inny sposób, ale pójdziemy jeszcze najpierw do sekretu numer 1. Tutaj jest ukryty w tym przejściu. Bo chcę się pozbyć tego Archvile'a tutaj, żeby on mi potem dupy nie zawracał od tyłu. Tu przy okazji mamy naboje do plazmy. O, tu jest, widzę już kolejny Archvile. Fuck. Trzeba szybko biegać. O! <laughs> Archvile się skupił chwilowo na pomidorku. Ich tutaj strasznie dużo jest, w sensie tych Archvile'i. Już zabiłem dwa, tam kolejne dwa gdzieś sobie krążą. A tak poza tym będziemy mieli jeszcze tutaj cyberdemona i nie tylko, no generalnie dosyć dużo tutaj trudnych rzeczy będzie. Znaczy dużo, no dwa bardzo trudne miejsca. Wow, wow, wow. Kurde. Dwa bardzo... Cofnę się po te apteczki. Dwa bardzo trudne miejsca, więc chcę się do nich jak najlepiej przygotować. A przynajmniej do jednego mogę, a do drugiego już niekoniecznie. Aha, tu już nie ma więcej apteczek. Niedobrze. Ale jakoś sobie poradzimy powolutku. Po troszeczku. Po kawalońku. Zbieram całą amunicję, bo się boję, że mi coś tutaj... O, już widzę kolejny Archvile, a nawet dwa. I jest plazma, ale plazmę to ja będę potrzebował, więc postaram się zużyć chainguna na niego.
Ale już się powinien skończyć. O, idealnie. No ale tego będę musiał z plazmy zabić, bo z shotguna to tutaj by mi to zajęło godzinę. I tutaj jak spadniemy, mamy drugi sekret, tylko ja w sumie chyba na razie go nie chcę brać, bo tam jest berserk. A kto to do mnie krzyczy tutaj? A. Tam jest berserk, ale teraz nie warto go jeszcze podnosić. Tutaj nam wyjedzie, o właśnie, cyberdemon. Ale ja chcę go troszeczkę zrobić w konia. Nie wiem, czy on mi tutaj przyjdzie. No stąd w każdym bądź razie można go tak nieinwazyjnie zabić. Praktycznie nie jest w stanie tutaj mi nic zrobić. Tylko nie wiem, nie no, plazmę mi starczy. Myślałem, że mam 70, a miałem 170, także na luzaku. No dalej, panie giń. Bo jeszcze trochę tej plazmy będę potrzebował. <laughs> Bo teraz, aha, tutaj jest plazma. No dobra, to spadniemy sobie do sekretu numer 2. Pyk. Mamy berserka. I idziemy w pierwsze trudne miejsce. O, niewidzialna świnka, ledwo w ogóle cokolwiek zauważyłem. Tam już widzę znowu Archie. Supercharge'a sobie zbiorę. O kurde, ale teraz zlamiłem. Myślałem, że się zmieszczę tutaj. No to niedobrze, to niedobrze w takim razie. Ale tu jest jeszcze super, znaczy mega armor. Może zanim wezmę klucz, nie, no nie da rady tak zrobić. Dobra, ryzyk fizyk. Okej, tu jest gdzieś Archvile. A my się go chcemy jak najszybciej pozbyć. No i pięknie. I teraz powinno być z górki. O, tam chyba Cyberdemon właśnie umarł. A się o niego martwiłem. Martwiłem się, że będzie smutny.
Już zapomniałem, jak te świnki wyglądają. Dawno ich nie było na mapie. Tak samo tych astralnych kakodemonów nie było już bardzo dawno. Już nawet nie wiem, od której planszy. No dobra, pierwszy trudny moment poszedł wyjątkowo dobrze, mimo <laughs> że straciłem głupio życie. Tu jeszcze widziałem właśnie broń, a tutaj mamy już trzeci, ostatni sekret, właśnie ten Mega Armor. I teraz pójdziemy sobie w drugie trudne miejsce. I tu nie wiem, jak się zachować, czy lepiej zaryzykować z rakietnicą, bo mam 19 strzałów. Najpierw to może sobie poczyszczę to, co wiem, że można wyczyścić. Wow, wow, wow. Nie chcę klucza brać. No w każdym bądź razie szkieletor też tutaj nam nie jest potrzebny w tym momencie. Okej. Jeszcze zbieram rakietki i będziemy mieli za zadanie zebrać klucz, szybko pobiec w tamten narożnik, odpalić dwa przełączniki i wrócić tutaj. I jak to wszystko pójdzie dobrze, to może nawet przeżyjemy. Dobra. Jeden włącznik, drugi włącznik. No i właśnie o to się bałem z rakietnicą, że mi się będą teleportować na głowie. Dobra, to może po prostu spróbujmy to zrobić jakoś inaczej. To jest właśnie ten drugi trudny moment. Dobra, próbuję się przebić z plazmą. Oj, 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 oj. Dobra, będę żył. No i gitara. Jeszcze teraz nam zostanie tylko taka akcja z pinkejami w sumie. Też nieciekawa, bo też można zginąć. No właśnie, ale plazmę to ja sobie zostawię na tamto miejsce. Tutaj spróbujemy zużyć całą resztę broni. Będzie też podobne takie miejsce, gdzie będzie dużo pinkejów w takich właśnie jakby labiryntach małych i po prostu trzeba będzie przeżyć. No, muszę dobrze się też rozejrzeć, żeby na pewno wszystkich zabić. Żebym nie musiał tu wracać. Przy okazji sobie pozbieramy wszystką amunicję. O, jeszcze jakaś rakietka była, może się przydać. Dobra, tu już nic więcej nie ma, co bym potrzebował. <clears throat> Czyli mamy już dwa klucze. I teraz musimy sobie otworzyć tutaj to miejsce, co mnie przy pierwszym podejściu zaskoczyło.
Teraz się nie dam zaskoczyć. No ale tutaj są jeszcze pomidorki gdzieś. A nie, już ich pozabijałem. No to spoko, dobra. No to mamy, wychodzi na to, że tutaj jest 18 pinkejów, bo jeszcze na koniec będzie... O kurde, nie mogę sobie tak dowolnie chodzić. 18 pinkejów, bo na koniec będzie jeszcze do pokonania duży pajączek, Mastermind. Dobra. Raz się żyje. No raczej sobie powinienem poradzić z plazmą, to w dobrym miejscu stoję. No. Dobra, tylko będę musiał z Mastermindem trochę pokombinować, bo z kolei na niego nie mam plazmy. Ale już mamy wszystkie sekrety, wszystkie itemki. O właśnie, gdzieś tutaj wiedziałem, że jest. No i będziemy do niego ładować z rakietnicy. Oj, nie, nie ten numerek. On też nie ma jakoś wybitnie dużo życia, także bez przesady. Ale tak jak mówiłem, króciutka, szybka, w miarę przyjemna plansza. No i gitara. 10 minut i mamy z głowy. Także 22 mapa z głowy. Zostało nam jeszcze 6 map, 8 map do końca. Bonusowe już mamy przejechane, także jeszcze tylko 4 tygodnie i będzie koniec w końcu tej serii. A teraz już dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Cześć!